Cześć, tu Paweł z Zespołu Parków Krajobrazowych Województwa Małopolskiego. Dzisiaj odkrywamy Bielańsko-Tyniecki Park Krajobrazowy, który obejmuje całkiem sporą część Krakowa. A jednym z takich miejsc, które przyciąga mieszkańców, ale też turystów, jest Willa Decjusza leżąca na Woli Justowskiej. Zatem zapraszam do wspólnego zwiedzania.
Historia willi Decjusza sięga pierwszej połowy szesnastego wieku i czasów panowania króla Zygmunta pierwszego Starego. Wówczas to w tysiąc pięćset ósmym roku przyjechał do Krakowa Justus Ludwik Decjusz, z pochodzenia Alzatczyk. Początkowo współpracował z Jakubem Bonerem, królewskim bankierem, następnie, zyskując zaufanie króla, został jego sekretarzem. Był również krakowskim rajcą, nadzorcą mennic, historykiem i autorem koncepcji reformy pieniądza, którą przedstawił w traktacie o biciu monety. Pod koniec lat dwudziestych szesnastego wieku kupił wieś Wolę Chełmską i rozpoczął budowę podmiejskiej willi. Budynek, pierwotnie jednokondygnacyjny, otoczony ogrodem, został ukończony w tysiąc pięćset trzydziestym piątym roku. Jesteśmy na loggi pierwszego piętra willi. Loggia to wnęka otwarta na zewnątrz i oddzielona drzwiami i oknami od pomieszczeń wewnętrznych. Znajdują się tutaj też dekoracje ceramiczne pochodzące z drugiej połowy dziewiętnastego wieku, wyprodukowane w północnej Afryce, pięć arkad oraz nisza. Pod koniec szesnastego wieku majątek trafił w ręce Sebastiana Lubomirskiego, pierwszego w rodzie senatora i twórcę politycznej i finansowej potęgi Lubomirskich.
Skoro wcześniej wspominał Pan, że willa była jednokondygnacyjna, to skąd te dwa poziomy loggi?
Syn Sebastiana Stanisław podniósł willę o jedną kondygnację, wybudował w narożnikach od wschodu dwie wieże, pomiędzy nimi wspomniane wcześniej loggie z arkadami. Na loggi drugiego piętra znajdują się dwa portale kute w piaskowcu. Pierwszy prowadził do kaplicy, zaś drugi do pomieszczenia zwanego zbrojownią. Po tysiąc siedemset dwudziestym roku willa zmieniała właścicieli. Kolejno byli to Sanguszkowie, Moszkowscy, Wielowiejscy i Leduchowscy.
Obecny wygląd zawdzięcza przebudowie przeprowadzonej przez architekta Tadeusza Stryjeńskiego na zlecenie Aleksandra i Marceliny Czartoryskich w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy. Podczas pierwszej wojny stacjonowało tu wojsko, podczas drugiej siedzibę miała niemiecka policja. Po wojnie znajdował się tu szpital. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku willa, dotąd prywatna, została sprzedana i przeszła na własność Skarbu Państwa. Aktualnie zabytkiem opiekuje się Instytut Kultury Willa Decjusza.
Czy można ją w takim razie zwiedzać?
Oczywiście willa jest otwarta dla zwiedzających.
Willa leży w otoczeniu pięknego parku, a po jej zwiedzeniu warto udać się również na spacer do pobliskiego Lasu Wolskiego.